Cześć, tu Adam.
Cześć Marcin.
Witamy Was na kanale Global Motors, a w tym odcinku zaprezentujemy Wam, jak powinno się skonfigurować B M W X trzy. Mówimy o nowym modelu, porównamy sobie do poprzedniego modelu, zrobimy dwie wersje konfiguracji. Jedna będzie konfiguracja Off-road by Marcin, druga będzie bardziej sportowa by Adam. Dokładnie. Pokażę Wam teraz różnicę, czym te auta się różni pierwsza generacja od drugiej. To co, zaczynamy. A więc nowym rozwiązaniem, którego nie było we F dwadzieścia pięć, a jest w G zero jeden, jest wlot powietrza tutaj w błotniku z boku, który, tak jak wspominałem już przy, e, piątce, ma uporządkować przepływ powietrza wokół koła. Niezmienny pozostał element boczny, czyli próg, który jest dalej srebrny, satynowy. W stosunku do poprzedniej X trzy zmienił oczywiście tylko kształt, czego nie znajdziecie, tak zwanego Hofmeister Kink, czyli podcięcia Hofmeistera, którego tutaj w nowym G zero jeden nie ma, natomiast w poprzednim modelu jest. Samochód urósł w stosunku do poprzednika i jest dłuższy o pięćdziesiąt jeden milimetrów, wyższy o dziesięć milimetrów, szerszy o piętnaście milimetrów, a rozstaw osi, osi urósł o pięćdziesiąt cztery milimetry. Bez zmian nie obeszło się również z tyłu. Najważniejsze z nich to inaczej wyprofilowany tylny spoiler oraz, zauważyliście już coś niżej? Czego tam brakuje? Podwójna końcówka układu wydechowego. Teraz ten samochód wygląda dużo, dużo lepiej. Z pakietu X-Line również dyfuzor. W poprzednim modelu praktycznie wizualnie niewiele się zmienił. Jak myślicie, jest metalowy czy nie? Nie jest. B M W chwali się kształtem lamp, że jest to tak zwany, y, rozpoznawalność, y, marki. Lampy mają kształt litery L, chociaż już coraz mniej to jest zauważalne w nowych B M W. Tutaj na pewno jest duża różnica, gdyż lampa jest wyprofilowana trójwymiarowo i to dużo lepiej wygląda. Auto jest po prostu dużo świeższe, widać od razu wizualnie, na pierwszy rzut oka. Czego B M W nie zrobiło, a mogło zrobić, to mogli schować tylną kamerę. Tak samo poszli jak w poprzednim modelu, nie schowali tej kamery i po prostu w zimie często jest ona zabrudzona i słabo przez nią widać.
Mogli schować w znaczku, nie? Witam. Ja będę konfigurował auto B M W X trzy G zero jeden w pakiecie M. Budżet zakładany dwieście siedemdziesiąt tysięcy, silnik powyżej dwustu koni. Zaczynamy. Przed przystąpieniem do konfiguracji zalecam ściągnąć cennik oraz katalog z oficjalnej strony B M W Polska, ponieważ niektórych informacji nie ma w katalogu, a je znajdziemy w cenniku. Między innymi są to opisy opcji dodatkowych, które Wam się przydadzą przy dalszej konfiguracji. A więc jak już mamy cennik, mamy katalog, możemy przystąpić do konfiguracji. Korzystamy z konfiguratora narzędzia bezpłatnego, które jest na stronie B M W Polska. Założenie jest takie, żeby ścio-, złożyć samochód, który ma powyżej dwustu koni oraz zmieścić się w budżecie dwieście siedemdziesiąt tysięcy P L N brutto, cena katalogowa. Mamy do wyboru tutaj dwie opcje. Możemy wybrać diesla o oznaczeniu dwadzieścia pięć D, to jest diesel biturbo, dwulitrowy o mocy dwieście trzydzieści jeden koni lub wersję benzynową dwieście pięćdziesiąt osiem koni o oznaczeniu trzydzieści i. Będziemy konfigurować wersję trzydzieści i, ponieważ, y, popyt na silniki benzynowe ciągle rośnie, a dużo ludzi martwi się o diesla, więc to będzie taka na pewno bezpieczna opcja. A więc przystąpimy, przystępujemy do wybrania silnika. Mamy tutaj opcję automatyczna skrzynia biegów lub sportowa automatyczna skrzynia biegów. Różnią się one oprogramowaniem oraz tym, że mają łopatki. Przyspieszenie od zera do stu jest dokładnie takie samo. Myślę, że możemy tutaj spokojnie wybrać sportową automatyczną skrzynię biegów. Linia M od razu, y, de-, definiuje nam, y, pewien wygląd zewnętrzny auta. Różni się ona, różni się samochód od standardowego zderzakami, progami. Możemy wybrać obramowania wokół szyb, możemy wybrać czarne na wysoki połysk bądź srebrne, satynowe, jak i również tylny zderzak z dyfuzorem też jest inny. Klikamy w szczegóły, gdzie mamy już do zdefiniowania pozostałe rzeczy typu kolor. Pójdziemy tutaj w metalik. Czarnego lakieru metal, niemetalizowanego bym nie polecał. Na szczęście, y, w M-pakiecie tutaj nie przewidzieli takiej opcji, więc wybieramy czarny szafir lub czarny karbon. Wybierzemy czarny szafir. Czarny karbon to jest taki lekko wpadający w granat. Felgi w standardzie, wybierając linię stylistyczną, są dziewiętnastocalowe. Wybierzemy dwudziestocalowe z aluminiowe obręcze M Double Spoke sześć dziewięć dziewięć. One, mm, tutaj do nich jest dopłata cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia cztery złote. Można wybrać, e, taki sam krój felg z oponami Performance. Wtedy będą, e, opony, nie będą z runflatem, to będą prawdopodobnie opony Pilot Super Sport, myślę, o lepszych osiągach. Do dwudziestek jedynek już jest dość duża dopłata, bo dziewięć tysięcy, czyli kolejne cztery tysiące trzeba wyłożyć z kieszeni. Mamy się zmieścić w jakimś tam budżecie dwieście siedemdziesiąt tysięcy, więc nie możemy też przesadzić.
W standardzie w M-pakiecie mamy tapicerkę łączoną, jest to materiał ze skórą, z kontrastowym obszyciem, tam są wstawki również niebieskie. Jeżeli by to komuś nie odpowiadało, no to trzeba iść w całą skórę. Jeżeli wybieracie pełną skórę, macie do wyboru również, y, można wziąć elektrykę. Sama elektryka nie będzie opłacalna, bardziej się opłaca wziąć elektrykę z wentylacją. Znaczy bierzemy wentylację, a elektrykę dostajemy y, razem w tej jednej opcji. Wtedy dopłata do samej wentylacji tak na, relatywnie nie jest duża. Listwy wybierzemy standardowe aluminiowe. Jak ktoś chce, można wybrać drewno, ale do linii sportowej moim zdaniem bardziej będzie pasowało e, aluminium. Czarne auto z zewnątrz, można się pokusić o beżowe wnętrze. Dobra, bierzemy skórę, oświetlenie ambientowe, siatka oddzielająca bagażnik, pakiet dodatkowych schowków, kierownica M oraz podsufitka w kolorze antracytowym. Są to opcje standardowe dla M-pakietu. Relingi dachowe, tutaj wybiorę relingi w wersji Shadowline. Czarny na wysoki połysk, tak jak wspomniałem, można sobie wybrać al-, a aluminium. Jest to do wyboru, wiadomo, przy ciemnym kolorze też będzie to fajnie do, wyglądać i nada takiego eleganckiego akcentu dla samochodu, no ale my chcemy iść bardziej w sportowy styl. Reflektory L E D o rozszerzonym zakresie są w standardzie, wybierając linię, zarówno czy to wybierzecie X-Line, Luxury Line czy M-Sport. Moim zdaniem warto dopłacić do adaptacyjnych reflektorów diodowych. Dużo lepiej to one wyglądają. Potrafią również rozszczepiać wiązkę światła, to jest tylko tysiąc pięćset dwadzieścia dwa złote. Klimatyzacja automatyczna trzystrefowa i tutaj mamy aktywna wentylacja foteli przednich, ona jest z elektryką za sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści osiem złotych. Wymusza nam to wzięcie oczywiście ogrzewanych foteli przednich, ale z założenia te fotele przednie miały być ogrzewane. Mocniejsze wersje silnikowe jak trzydzieści i albo dwadzieścia pięć D mają w standardzie sportowy układ hamulcowy. Jest to wydajniejszy układ hamulcowy. Czterotłoczkowe zaciski są z przodu, dwutłoczkowe z tyłu, zawieszenie sportowe do wyboru bądź zawieszenie standardowe lub z regulacją sztywności. To ostatnie za dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt sześć złotych nie pomniejsza komfortu, który daje zawieszenie standardowe, natomiast kiedy mamy ochotę, możemy sobie auto usztywnić. Jednym przyciskiem tutaj obok lewarka do zmiany biegów możemy zrobić to zawieszenie sztywniejsze. Mamy budżet już przekroczony, ale tym się nie przejmujemy, będziemy konfigurować dalej, a na końcu sobie zobaczymy, które opcje, zastanowimy się wspólnie, które opcje byśmy wyrzucili i pokażę Wam, jak można w łatwy sposób po prostu tą konfigurację obciąć, zaoszczędzić.
Konfigurując samochód, moim zdaniem trzeba na początku dodać wszystkie opcje, które chcemy, czyli wszystko to, co nas interesuje, a dopiero później analizować, czy dana opcja jest nam potrzebna, czy niepotrzebna i te najmniej potrzebne po prostu wtedy wykreślamy. Auta nie będziemy konfigurować pakietami, ponieważ pakiety w trakcie produkcji mogą się zmienić, więc tak naprawdę za miesiąc, dwa, trzy, za pół roku mogą być zupełnie inne pakiety i zawierać zupełnie inne opcje, więc pakiety sobie podarujemy, będziemy konfigurować auto opcja po opcji, czyli step by step. W standardzie mamy oczywiście oświetlenie ambientowe, tak jak wspomniałem, pakiet schowków, dywaniki welurowe, pakiet dla palących, ja nie palę, więc z tego rezygnujemy, torba na narty, deski snowboardowe, wiadomo, jak ktoś potrzebuje, można sobie wziąć, ale w Austrii podobno jest wymagana torba na narty, ale tutaj w Polsce można bez problemu jakoś inaczej to spakować. Opcja, którą bezapelacyjnie dodałbym do każdego konfigurowanego X trzy, to są szyby przedniej o zwiększonej izolacji akustycznej, jedynie osiemset dziewięćdziesiąt pięć złotych. W standardzie szyba przednia jest już akustyczna. Pozwala to osiągnąć komfort akustyczny w środku, tak naprawdę, który nie odbiega wiele od B M W serii pięć G trzydzieści. Wielofunkcyjny kluczyk samochodowy. Ja nie jestem gadżeciarzem, więc tą opcję bym sobie podarował. Natomiast dostęp komfortowy jest to mega wygoda. Podchodzimy do auta, łapiemy za klamkę, samochód się odryglowuje, więc to jest, to jest na pewno bardzo fajna opcja. Hak holowniczy. Polecam, jeżeli ktoś potrzebuje, włożyć go w konfigurację standardową, gdyż później zamontowanie takiego haka w salonie oryginalnego, elektrycznego to będzie bardzo duży koszt, powyżej dziesięciu tysięcy złotych. Szklane okno panoramiczne nie będziemy dodawać ze względu na to, że już mamy przekroczony budżet. Ogrzewana kierownica, tak jak konfigurowałem B M W serii pięć. Zresztą jeżeli szukacie B M W serii pięć, to zapraszam na, na odcinek z konfiguracją B M W serii pięć. Jak dla mnie bardzo fajna opcja za nieduże pieniądze, tysiąc sto dziewiętnaście złotych i to dodamy. Galwanizowane wykończenie elementów obsługi, czyli te przyciski tutaj na kierownicy, łącznie z przyciskiem do uruchamiania samochodu, jak i również przyciski klimatyzacji. Moim zdaniem fajnie to wygląda, więc za jedyne osiemset dziewięćdziesiąt pięć złotych warto to dodać. Panel deski wykończony skórą syntetyczną. Mamy sportowy charakter auta, nie musimy już tutaj tego dodawać, dwa tysiące dziewięćset dziesięć złotych, jeżeli by ktoś chciał. Mamy budżet przekroczony, więc to jest opcja, która no nie jest nieodzowna, więc lepiej włożyć, yy, przeznaczyć te pieniądze na zdecydowanie na inne opcje. Jedna z niewielu opcji za zero złotych w B M W, rezygnacja z emblematu <laughs> modelu, czyli za darmo nam B M W nie zamontuje znaczka. To jest bardzo ciekawe. Zestaw naprawczy do opon. Active Protection System bezpieczeństwa. Jak to działa? W razie pierwszego uderzenia samochód zostanie wyhamowany do zera.
To jest bardzo fajna rzecz, domyka też również szyby, szyberdach, jeżeli taki posiadamy, no tutaj nie będzie szyberdachu, ale czasem z otwartą szybą się jedzie, to moim zdaniem na bezpieczeństwie nie ma co oszczędzać. Pakiet dodatkowych funkcji lusterek, czyli lusterka, lusterko niestety po stronie kierowcy ściemnia, ściemniane oraz lusterka składane elektrycznie. Rolety szyb tylnych, bocznych, wiadomo, jak ktoś ma dzieci, to warto to wziąć. Pakiet Ambient Air. Tutaj mamy olejki eteryczne, które będą rozpylane do klimatyzacji. Czy warto to wziąć? Mm. Tutaj jest zagwozdka, bo niestety te kartridże znajdują się w schowku i tak naprawdę zmniejszają nam objętość i tak już małego schowka. Przyciemniane szyby, tutaj pójdziemy po taniości, nie będziemy przyciemniać. Później je po prostu przyciemnimy folią. Fajną rzeczą jest to, że można do B M W X trzy dodać ogrzewanie postojowe. Tę opcję również da się zamontować w większości modeli po zakupie samochodu. Doposażyć to można w serwisie, natomiast będzie to oczywiście odpowiednio droższe niż w, tutaj montując to fabrycznie. Park Assistant, oczywiście kamera cofania z asystentem parkowania, to jest bardzo fajna rzecz. Systemy asystujące kierowcy. Co się w tym zawiera? Jak nie wiemy, warto tutaj sięgnąć wtedy do cennika, znaleźć sobie asystujące systemy, możemy wpisać znajdź, znajdź, znajdź i mamy. Tutaj właśnie wtedy sięgamy do, do cennika, mamy w systemach asystujących ostrzeganie przed kolizją poprzedzającym pojazdem, z pieszymi, z funkcją nagłego hamowania, ostrzeganie o niezamierzonym zjechania z pasa ruchu przy prędkości powyżej siedemdziesięciu na godzinę, czyli drży kierownica. Jedna z fajniejszych funkcji, czyli asystent martwego pola, ostrzeżenie przed ruchem poprzecznym z tyłu, ostrzeżenie przed kolizją z tyłu oraz Speed Limit Info. Co to jest Speed Limit Info? Czyta nam po prostu kamera znaki ograniczenia prędkości plus znaki zakazu. To jest oczywiście dostępne tylko z małą i dużą w połączeniu po prostu z nawigacją. Dodatkowo, jak doposażymy samochód o systemy asystujące kierowcy plus, to jest dodatkowe ponad pięć tysięcy złotych, wtedy dostajemy radar i aktywny tempomat, czyli będziemy mogli po prostu, samochód będzie dopasowywał prędkość do auta poprzedzającego i będzie utrzymywał też odległość, jaką sobie tutaj wybierzemy. Czyli relatywnie tak naprawdę rezygnujemy z wszelkich systemów asystujących, bo budżet został przekroczony i tak będziemy musieli obciąć, więc tutaj nic nie będziemy w tym temacie dodawać. Bardzo fajna rzecz, jak ktoś posiada dzieci lub będzie coś przewoził z tyłu. Tania rzecz, a cieszy, sześćset siedemdziesiąt jeden złotych, regulacja oparcia foteli z tyłu. To też pozwala, jeżeli ktoś będzie jeździł z tyłu, na zwiększenie komfortu. Podparcie lędźwiowe w fotelach przednich.
Jak ktoś ma problemy z kręgosłupem, to polecam. No, yy, my tutaj <laughs> budżet przekroczony, więc nie będziemy tego dodawać. Elektryczna regulacja foteli przednich, mamy wentylację, więc jak zaznaczymy tutaj elektrykę, to wtedy, jak widać, wyrzuca nam y, całą konfigurację łącznie z, z wentylacją. W standardzie mamy usługi zdalne, Connected Drive, to są usługi, które pozwalają na łączność samochodu z telefonem. Dzięki temu możemy zlokalizować samochód, zamknąć, otworzyć. Jak tylko sobie tutaj to wszystko ładnie skonfigurujemy przez aplikację B M W Connected. Zestaw nagłośnienia, tak jak wspominałem, w standardzie jest bardzo słaby, jeżeli chodzi o B M W. Wybieramy nagłośnienie Hi-Fi, jest to dwanaście głośników, wzmacniacz o mocy dwieście pięć watów, o czym możemy sobie znaleźć informację w cenniku. Wielofunkcyjny zestaw wskaźników na desce rozdzielczej, czyli wyświetlane zegary. Fajnie to wygląda, no weźmiemy, przekraczamy budżet, później będziemy obcinać. Do tego nawigacja Professional. Telefonia ładowana bezprzewodowo, jeżeli ktoś ma nowszy telefon, no iPhony dopiero od ósemki w górę są ładowane bezprzewodowo, tam Samsungi były już tak naprawdę od wcześniejszych modeli ładowane bezprzewodowo. Minusem jest to, że może już coś z tym zmienili, ale ładowarki indukcyjne były bardzo wolne, jeżeli chodzi o ładowanie telefonów B M W. Jeżeli bierzemy kluczyk wielofunkcyjny, to z automatu wrzuca nam tą opcję. Wyświetla na szybę head-up nie bierzemy, funkcja telewizji totalnie zbędne. Zestaw nagłośnienia Harman Kardon mamy już hi-fi, więc nie bierzemy. W standardzie w tym momencie już tak naprawdę nie ma pakietów serwisowych, możemy jedynie za niego dopłacić. Jedynie co bym polecał, to rozważyć dokupienie przedłużonej gwarancji o kolejne minimum dwa lata. Mamy już naszą konfigurację.
Ale to chyba można później dokupić.
Można później dokupić, ale to trzeba się z tym śpieszyć i zapytać dokładnie w salonie, ile serwis nam, jak, jak nam na to pozwala. Mamy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, budżet jest mocno naciągnięty. Pierwszą rzeczą, którą wiadomo, konfigurując taki samochód, jak się chcemy zmieścić w budżecie, to pierwszą rzeczą, jaką byśmy mogli zrobić, to zmniejszyć silnik, czyli osłabić ten samochód. Tutaj można zyskać dość dużą kwotę, bo różnica by była na poziomie, tutaj mamy dwieście dwadzieścia jeden, A dwadzieścia i. Jakbyśmy się chcieli zmieścić w budżecie, no to możemy zaoszczędzić trzydzieści prawie tysięcy, rezygnując się na rzecz słabszego silnika. Dokładnie dwadzieścia osiem tysięcy jest tańsza wersja dwadzieścia i i wtedy praktycznie byśmy się mieścili w budżecie, ale my nie chcemy rezygnować z silnika, bo chcemy jeździć dynamicznie, więc z czego tutaj zrezygnujemy? Pierwsze właśnie, Hubert podpowiada, że pierwsze to by zrezygnował ze skóry i wentylacji fotela i pewnie ja też bym tak rekomendował. Dobra, możecie sobie taką konfigurację ściągnąć, otworzyć ją sobie w P D F-ie, żeby to było bardzo czytelne i za co zrezygnujemy. Na pewno zrezygnujemy ze dostęp komfortowy, nie będziemy z tego rezygnować, to jest wygodna opcja. Z reflektorów LEDowych również. Zejdziemy do tapicerki półskórzanej i zrezygnujemy z aktywnej wentylacji fotela, co pozwoli nam troszkę zaoszczędzić. Oraz co jeszcze? Zawieszenie adaptacyjne. Przejdźmy na zawieszenie sportowe, a co? Niech tłucze. A więc zrezygnujemy z koloru na rzecz białego.
No cóż, cztery tysiące złotych.
Jaka różnica?
To już jest dużo, nie?
No to ja bym od początku konfigurował na białym.
Na białym zejdziemy na dziewiętnastki. Koła możecie sobie zawsze dokupić później, a te po, po prostu przeznaczyć jako koła zimowe. To pozwala też zmieścić się w jakimś budżecie, nie rezygnując zby, zbytnio z opcji innych wyposażenia. I zrezygnujemy z tapicerki skórzanej na tapicerkę materiałowo skórzaną. Już mamy dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy. Jeszcze musimy z czegoś zrezygnować. Zawieszenie adaptacyjne damy sportowe. dwieście siedemdziesiąt cztery. Co, Hubert, naciągamy budżet, czy musimy się zmieścić?
Jakie mamy jeszcze opcje? Co, co wzięliśmy, bo kolor zmieniłeś na biały, tak?
Kolor tak, kolor został zmieniony na biały. O, zmieniliśmy tapicerkę ze skórzanej na półskórzaną. Zeszliśmy z felg na mniejszy rozmiar.
No tak, felgi można albo z rynku wtórnego, albo...
Z rynku wtórnego możecie później zakupić albo później nowe również też. Drugi komplet, więc łatwiej czasami jest coś po prostu za rok czy na kolejny sezon y, dokupić niż, na, na, niż naciągać ten budżet.
Tak, dokładnie.
Aczkolwiek trzeba pamiętać o tym, że w leasingu to tak też nie boli, nie?
Dokładnie.
Regulowane fotele z tyłu siedemset złotych to nam nie zrobi żadnej kompletnie praktycznie różnicy. Nagłośnienie hi-fi tysiąc siedemset też duża różnica jest. Możemy zejść do nawigacji biznes, aczkolwiek później i wtedy będziemy się mieścić w dwustu siedemdziesięciu. Aczkolwiek później przy odsprzedaży może być tak, że ktoś po prostu będzie kręcił nosem, że no mm, mogła być dużo.
Ja bym nie rezygnował z profesjonala.
Moim zdaniem też byśmy zostawili professional. Wielofunkcyjne zegary, wskaźniki tysiąc, tysiąc siedemset złotych.
Zegary.
Więc mamy teraz dylemat. Albo wyrzucamy ogrzewaną kierownicę i zegary, żeby się zmieścić w dwustu siedemdziesięciu, albo zrezygnujemy z opcji, albo zrezygnujemy z dużej nawigacji. Hubert, z czego byś zrezygnował? Duża nawigacja czy zegary multifunkcyjne?
Z zegarów bym zrezygnował.
Zegarów, tak? Dobra. Czyli zostawiamy dużą nawigację, wywalamy zegary multifunkcyjne i wyrzucimy Active Protection tysiąc pięćset złotych. Czyli będziemy mniej bezpieczni w tym aucie. Czekaj, czemu mi zeszło do dwustu sześćdziesięciu? Wywaliło mi nawigację w ogóle.
Do dwustu sześćdziesięciu?
Ajajajajaj. dwustu siedemdziesięciu mamy się zmieścić. Tak to jest czasem z tym konfiguratorem, że zaraz coś wyrzuci. Dobra, mamy nawigację professional. Możemy założyć, że misja prawie została wykonana. dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy pięćset.
No, jeszcze można by coś naciągnąć. <clears throat>
Pakiet dodatkowych funkcji lusterek. Ogrzewana kierownica, dobra. Już mamy dwieście siedemdziesiąt tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dwa złote. Tym sposobem załóż, obcięliśmy naszą specyfikację o prawie trzydzieści tysięcy złotych. Czy taki samochód później na rynku wtórnym będzie znacznie tańszy od tego skonfigurowanego za trzysta?
Nie. Różnica będzie minimalna. Może być to różnica na poziomie trzech czterech tysięcy. Mało tego, różnica może być taka, że lepiej doposażone auto po prostu będzie łatwiej sprzedać, nic więcej. Podsumowując, stworzyliśmy dwie konfiguracje, jedna dokładnie za dwieście, no pra-, praktycznie można powiedzieć trzysta tysięcy, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Druga za zakładana budżetowa z obciętym lakierem metalizowanym. Zrezygnowaliśmy z tapicerki skórzanej i z wentylacji fotela na tapicerkę półskórzaną. Zrezygnowaliśmy z ogrzewanego fotela, z, z ogrzewanej, przepraszam, kierownicy, wentylacja. Zrezygnowaliśmy z zegarów, została za to duża nawigacja, zostało nagłośnienie hi-fi. Razem nam wyszło dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Pamiętaj o tym, że zakładając jakąś sp-, próg specyfikacji, tak jak ja tutaj złożyłem, możecie już zacząć, y, przy jakiejś specyfikacji negocjacje wstępne, y, w salonie, y, o rozmowę o cenie, tak? Przy uzyskaniu jakiegoś tam poziomu rabatowego możecie tą wtedy kie-, specyfikację swoją dopompować. A więc pamiętaj o tym, żeby ściągnąć cennik, ściągnąć sobie katalog, złożyć taką konfigurację, jaką byś miał wymarzoną, czyli bogatą, a dopiero później obcinać w dół, złożyć sobie taką nieodzowną, takie totalne minimum, ponegocjować salon, ponegocjować cenę i wtedy złożyć już konfigurację właściwą. Jeżeli chcesz dokonać zakupu auta, my Ci możemy w tym pomóc, możemy Ci pomóc skonfigurować samochód, możemy Ci pomóc w procesie zakupu, doradzić w odbiorze, jak i również w negocjacjach, we wszystkim, o czym tutaj, e, mówiliśmy.
Negocjacji.
Jeżeli masz ochotę, to pisz zapytania na kontakt małpa global motors kropka p l. Na dole mamy również linki w opisie do naszego Instagrama, do Facebooka. Możesz śledzić nasz, również nasz nowy kanał Auto Discover, na którym poruszamy tematykę aut sprowadzonych z U S A. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka, gdzie będziemy konfigurować następne modele B M W. Do zobaczenia.